Dzień dobry, witam wszystkich widzów kanału Wolski o Wojnie i zapraszam do obejrzenia odcinka poświęconego testom tarczy Wschód, które miały miejsce dwa dni temu na poligonie w Orzyszu. Zostałem zaproszony, byłem, obserwowałem, mam trochę swoich przemyśleń, którymi chciałbym się z Wami podzielić. Zanim oczywiście przejdziemy do samego odcinka, gorąca prośba i przypomnienie o lajkowaniu, subskrybowaniu, komentowaniu, wspieraniu kanałów programu Patronite. Tu macie u góry odnośnik do Patronite'a. No i po tym paśmie autoreklamy przechodzimy do tego, co dla Was przygotowałem. Zatem, drodzy widzowie, Tarcza Wschód, czyli program ufortyfikowania, w zasadzie inżynieryjnego przygotowania terenu do obrony, prawie bagatelka osiemset kilometrów polskiej północno-wschodniej granicy, czyli tam, gdzie graniczymy z Rosją, częściowo z Litwą, no i oczywiście z Białorusią, zachodzący pewnie na kawałek z Ukrainą granicy. Wielokrotnie było to przedstawiane, są dwa całkiem ciekawe odcinki na kanale nagrane w temacie Tarczy Wschód. Generalnie coś, co powinno być już dawno temu robione, ponieważ kraje, które mają ciężkie sąsiedztwo, które mają trudne sąsiedztwo, na przykład Izrael, na przykład Pakistan, Indie, w zależności od punktu widzenia, oczywiście Korea Południowa, Tajwan, czyli tam, gdzie istnieje ryzyko przekroczenia granicy, incydentów granicznych, konfliktu granicznego lub jakiejś inwazji desantu, przygotowują fortyfikacyjnie teren do obrony i robią to też obecnie państwa bałtyckie. I to przygotowanie tak zwanego pasa przesłaniania, czyli miejsca, gdzie wyhamujemy przeciwnika, ma różną formę, różną postać. Pamiętajcie, że zwykle w fortyfikacji polowej teren determinuje wszystko, natomiast w obecnych uwarunkowaniach nie tylko teren, ale i niestety własność gruntów, ponieważ pamiętajcie, że to, co jest skarbu państwa, to tylko te dziesięć czy tam piętnaście metrów od słupków granicznych, a reszta jest czyjaś. I pół biedy, jeżeli to są lasy państwowe czy inne części, powiedzmy, państwowego, czy państwa polskiego. Natomiast gorzej, że większość tego jest to teren prywatny, co bardzo mocno komplikuje kwestie fortyfikacyjne, no i wymusza po prostu szereg odszkodowań. No i teraz oficjalnie na tarczę Wschód ma być wydane dziesięć miliardów złotych do dwa tysiące dwudziestego ósmego roku i w dwa tysiące dwudziestym ósmym roku ta tarcza Wschód ma być gotowa. Moim zdaniem jest to mniej więcej trzykrotnie zaniżona kwota, ponieważ jeżeli to będzie miało być zrobione z sensem, to będą musiały być robione wykupy gruntów i odszkodowania w zasadzie analogiczne do kwestii budowy dróg i autostrad. Znowuż dlaczego? Ano dlatego, że to teren determinuje to, gdzie stawiamy obiekty fortyfikacji polowej, czyli generalnie przygotowane stanowiska obronne, no i nie da się po prostu mm, powiedzieć sympatycznemu rolnikowi, że właśnie zabieramy mu jedną trzecią jego pola i tam powstanie jakiś polowy, znaczy punkt oporu na przykład.
Albo schrony bierne, albo stanowiska dla czołgów. No oczywiście, gdzie coś takiego, jeżeli coś takiego powstanie, no to ten rolnik już sobie ani tego nie wykorzysta do jakichś upraw, ani nawet do hodowli, bo jak mu zwierzęta hodowlane powpadają w te rowy, wykopy, to się połamią po prostu. Więc no raczej bym tutaj e, nie widział tego bez naprawdę dużego programu wykupów i odszkodowań. Zobaczymy, jak się to potoczy. Natomiast e, dlaczego Orzysz i dlaczego wszystkich zaproszono do Orzysza? No zaproszono do Orzysza, ponieważ wojsko zrobiło duży demo day dla V I P-ów tak naprawdę. Był premier, był minister obrony, był wiceminister, byli generałowie zaproszeni, był dowódca generalny między innymi. Była też zaproszona część mediów, w tym ja zostałem zaproszony, za to dziękuję. No i można było sobie porobić zdjęcia, pofilmować, porozmawiać z żołnierzami. I teraz dlaczego Orzysz? No, wynika to głównie z tego, że na poligonie wojsk lądowych w Orzyszu powstał, właściwie powstaje ośrodek szkolno-testowy. I ten ośrodek to nie jest ośrodek badawczo-rozwojowy, on się nie zajmuje stricte fortyfikacjami, ale on ma zajmować się szkoleniem i przygotowaniem jednostek inżynieryjnych, w zasadzie poddziałów inżynieryjnych, ponieważ jednostki te będą realizować tam różne zadania na tym poligonie i będą na tym poligonie właśnie sprawdzać empirycznie różne przygotowane rozwiązania dla tarczy wschód, czyli w jakim tempie buduje się jakieś fortyfikacje, jakie są parametry zapór, jaki trzeba dobrać sprzęt, jaka jest liczba żołnierzy niezbędna do wykonania zadania i tak dalej. No i to ma pozwolić na lepsze planowanie i realizację zadań, które będą wymagały no, wzmożone, szybkiego przygotowania w krótkim odcinku czasu, ponieważ no, plan M O N-u jest jaki? Ano sprytny, a mianowicie przygotowanie w czasie pokoju pewnych elementów tych fortyfikacji, przynajmniej tam, gdzie można. Natomiast reszta ma być opisana w terenie, skatalogowana, policzona, przeliczona raz jeszcze. No i gdyby zaszło, przyszło do zagrożenia, no to w warunkach świadczeń materiałowych na przykład wojsko może lege artis komu zająć kawałek pola i tam postawić jakiś opornik. Tylko to już będzie musiało być zrobione w zasadzie bardzo krótko przed potencjalnym konfliktem albo konfliktem granicznym. Natomiast wojsko tego nie będzie w stanie zrobić sensownie bez wcześniejszego przygotowania się, co widać na przykład teraz na Ukrainie, tak? Więc ma to być takie trochę połączenie ognia z wodą, wodą, czyli jak bez tego programu dużego wykupu ziemi i gruntów zawczasu być przygotowanym do postawienia całkiem solidnej linii obrony w krótkim przedziale czasu. Bardzo odważne założenie, ja uważam, że tak czy siak się nie obejdzie bez dużych wykupów gruntów, no ale to jest moja opinia. Natomiast no, w Orzyszu będzie ten taki poligon testowy, gdzie będą stawiane poszczególne rodzaje fortyfikacji polowych. No i to będzie wtedy jakby taka miniaturka, taki model, gdzie saperzy będą mogli, inżynierowie, saperzy, przepraszam, będą mogli sobie przećwiczyć to, co będzie stawiane. I teraz uprzedzę Was od razu, że to, co było widać, to nie jest na zasadzie, że tylko to, co było widać, ten Demo Day, czyli dzień dla mediów. No, mam potwierdzenie z kilku źródeł, że faktycznie wojsko prowadzi prace projektowe i projektowe również w terenie i jeżdżą Osoby, które odpowiedzialne są za projektowanie, zastawianie fortyfikacji, są już po prostu, znaczy trwają już po prostu prace terenowe, tak? Czyli ludzie jeżdżą w teren i sprawdzają to, co się dzieje i yy, gdzie będą stały poszczególne fortyfikacje. To jest duża robota, to jest trudna robota. Pamiętajcie, że Wojsko Polskie, pomijając Afganistan i Irak, yy, gdzie też w sumie większość roboty odwalili za nas Amerykanie, z tego co pamiętam, to ma zero doświadczenia w stawianiu nowoczesnych fortyfikacji polowych. To, co króluje, to jest Biblia Biesiekierskiego z tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku, którą mam, posiadam. Świetna książka, w zasadzie taka Biblia fortyfikacji polowych. Pamiętajmy, książka napisana przez praktyków zaraz po Wielkiej Wojnie, która miała być podstawą instrukcji fortyfikacyjnych Armii drugiej R P i w zasadzie niewiele lepszych, albo w Polsce chyba nic lepszego od tego czasu nie napisano. Dlaczego? Prozaiczna sprawa, słuchajcie. Wielka wojna, pierwsza wojna światowa, wojna okopowa, yy, ukoronowanie rozwoju fortyfikacji polowych, ale fortyfikacji polowych, a nie fortyfikacji stałych. Fortyfikacje stałe, no to wiadomo, druga wojna światowa na kanale to się przewijało, natomiast fortyfikacje polowe Wielka Wojna i wtedy powstały najbardziej rozbudowane fortyfikacje polowe, wtedy powstały fortyfikacje polowe, w których żołnierze musieli najdłużej żyć i funkcjonować. I paradoksalnie siła artylerii, która próbowała wykopać owe fortyfikacje polowe, była wtedy największa. <clears throat> Czyli mieliśmy dwieście trzy, trzysta parę milimetrów, czterysta, potem moździerze, miotacze płomieni, gazy bojowe. Więc pomijając lotnictwo, które wtedy dopiero raczkowało, ilość środków, którym dysponowała artyleria i nie tylko, którym próbowano zniszczyć i zdobyć te fortyfikacje polowe, była rekordowa. Przebijała nawet to, co było w czasie drugiej wojny światowej. Oczywiście to, co się okazało być finalnie game changerem, który bardzo mocno zniwelował skuteczność fortyfikacji polowej, to jest lotnictwo. Bo to jest to, o czym Wam opowiadałem w odcinku przy M R U, o czym Wam opowiadałem w innych odcinkach. No w momencie, w którym macie możliwość wsadzenia półtonowej albo tonowej bomby w promieniu pięciu metrów od jakiegoś stanowiska ogniowego, no to, to ta fortyfikacja polowa zaczyna tracić sens w tym momencie. Tylko musicie mieć przewagę w powietrzu, musicie mieć możliwość wybombardowania z powietrza tych nieboraków na dole. Obecnie fortyfikacje polowe w konflikcie ukraińskim są niesamowicie istotne, obie strony je masowo stosują. Te fortyfikacje polowe są zmodyfikowane w stosunku do tego, co widnieje w instrukcjach. Tam są gęstsze zabiegi, nisze są inaczej rozwiązane, bardzo duża część obiektów jest zadaszona w ogóle, mówi się, że siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent biegu powinno być zadaszone, żeby chronić przed dronami, masowe stosowanie siatek, które mają przechwytywać drony, troszeczkę inaczej są rozwiązane schrony bierne. No jest tam dość dużo, dość dużo ciekawych rozwiązań, będzie o tym na kanale, myślę. Natomiast To, co jest istotne, to to, że fortyfikacje polowe dalej mają duże znaczenie, natomiast Wojsko Polskie mocno się uwsteczniło przez te wszystkie lata. Są instrukcje z P R L u, które wcale nie były lepsze niż biedny Biesiekierski z dwa tysiące, tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku. Teraz jest to, słuchajcie, wszystko odgrzebywane, jest to przemielane ponownie, ponownie Wojsko Polskie uczy się fortyfikacji, uczy się fortyfikowania, ponieważ wytworzyła się dość spora luka pokoleniowa, w tym na wacie niestety też. <clears throat> No i to jest, jest próba przywrócenia tego, część moich znajomych jest zaangażowana w fortyfik-, obiektach fortyfikacji stałej, część jest zaangażowana przy kwestiach polowych. Ja osobiście lubię tematy okołofortyfikacyjne, co chyba nie jest żadną tajemnicą, więc z wielką radością i przyjemnością pojechałem na Orzysz, e, zobaczyć, jak te fortyfikacje wyglądają na własne oczy. E, ale o tym Wam opowiem w drugiej części filmu. No dobrze, natomiast, e, co tam się wydarzyło jeszcze na Orzyszu? A mianowicie, no, były realizowa-, realizowane, em, na tym ośrodku szkoleniowo-badawczym, e, Zapora działania przeprowadzane przez żołnierzy szesnastej Dywizji Zmechanizowanej oraz drugiego Pułku Saperów z Nowego Dworu Mazowieckiego. No i to polegało na tym, że oczywiście wykorzystano elementy fortyfikacyjne takie jak pola minowe, jeże betonowe, barierę stałą. E, no i była próba pokonania tej zapory przez, e, nacierającego przeciwnika. I teraz, e, ja tu będę mówił o fabule, a nie o scenariuszu. I dlaczego nie będę mówił o scenariuszu? To, co ja widziałem w Orzyszu, to była fajnie pokazana fabuła. To było bardzo mocno pod kątem prasy i pod kątem mediów przygotowane widowisko, które miało po prostu pokazać pewne wyrywkowe zdolności Wojska Polskiego, pewną koncepcję. Natomiast jeżeli chodzi o przygotowanie tych fortyfikacji, o to, w jakich odległościach były elementy ugrupowania, które działały, to nie, to było zrobione ewidentnie tak, żeby to fajnie wizualnie wyglądało i dla oficjeli, i dla mediów, natomiast to nie było zrobione tak, jakby to wyglądało normalnie w razie potencjalnych walk na granicy. E, więc tak naprawdę nie ma sensu od strony fachowej i profesjonalnej opisywać fortyfikacji, które były w Orzyszu, tych elementów. Nie ma sensu opisywać od strony fachowej działania tego ugrupowania, zwłaszcza tam odwodu wezwanego, ponieważ realnie wyglądałoby to zupełnie inaczej. Wojsko przy okazji tego, że powstał ten ośrodek szkoleniowy, że tam faktycznie trwają różne testy, zorganizowało po prostu fajny dzień dla mediów, gdzie można było zrobić fajne zdjęcia, fajne filmy, gdzie byli zaproszeni oficjele, żeby pokazać, co wojsko robi. Natomiast ja bym z tego, co tam było widać, absolutnie nie wyciągał jakichkolwiek daleko idących wniosków dotyczących tego, co faktycznie i jak faktycznie wojsko robi. Natomiast co zakładała fabuła ćwiczeń? Fabuła zakładała e, To, że barierę na granicy, czyli szereg umocnień, czyli zasieki, jeże betonowe, pole minowe, będzie próbowała pokonać taka niepełna kompania zmechanizowana. No były cztery czołgi P T dziewięćdziesiąt jeden, były cztery B W P jeden, były dwa albo trzy mosty B L G sześćdziesiąt siedem. No i przeciwnik miał próbować wedrzeć się w tą zaporę, pokonać ją, po prostu sforsować, były rozkładane, miały być rozłożone mosty. No i polskie oddziały broniące granicy w postaci kompanii rozpoznawczej, właściwie plutonu udającego kompanię, miały wezwać wsparcie. To wsparcie to miała być kompania Rosomaków, miało być kilka Kugarów, M R A P-ów. Wsparte to miało być wszystko przez moździerze S M K R A K. Oczywiście nad tym wszystkim krążyły drony, miało być wezwane wsparcie polskiej artylerii, no i ten atak sił czerwonych miał zostać odparty. I tak tyle, jeżeli chodzi o fabułę, czyli no taki pokaz dynamiczny, po prostu typowy wojskowy pokaz dynamiczny, gdzie wojsko chce pokazać coś fajnego, atrakcyjnego bardzo wizualnie i oficjalnej prasie. I moim zdaniem to się udało. Tutaj w ogóle taka chwila dygresji. Ym, bardzo fajnie ostatnio wojsko organizuje tego typu pokazy dynamiczne i demonstracje. Jest to fajnie zrobione, jest to bardzo dobrze zorganizowane i tutaj muszę naprawdę przekazać wyrazy uznania tym, którzy w wojsku w zasadzie w półtora miesiąca zorganizowali ten pokaz na Orzyszu, bo z tego, jak sobie porozmawiałem z ludźmi na miejscu, no to podobno w zasadzie miesiąc temu z małym hakiem zapadła decyzja o, o tego typu pokazie dynamicznym. <clears throat> I słuchajcie, to zorganizowano bardzo szybko, bo półtora miesiąca to jest pieruńsko mało czasu, żeby coś takiego fajnego zorganizować. A zrobiono to bardzo sprawnie organizacyjnie. Ostatnią tak fajnie udaną i zorganizowaną imprezę pamiętam na Dolu Wielbark, gdzie faktycznie ciężko było się przyczepić, nie? To było tip-top. No i mieliśmy tak samo zrobione to dwa dni temu na Orzyszu, gdzie naprawdę było to bardzo fajnie przygotowane od parkingu, od strefy, gdzie S O P sprawdzał wszystkich cywili, no a musiał sprawdzać bardzo ostrożnie, no bo pamiętajmy, że premier, wicepremier, znaczy premier, minister obrony, wicemon, no sopiści to tam mieli dużo roboty, bo, bo jednak trzech V I P-ów. Bardzo fajnie było przygotowane zaplecze, namiot, kawa, herbata, trybuny dla gości. Sektor dla mediów był całkiem fajnie przygotowany, co prawda głównie pod kątem focenia V I P-ów, mniej tego, co się działo na pasie taktycznym, ale widok na pas był całkiem spoko też w sumie. Natomiast no, bardzo sprawnie to było przygotowane, bardzo fajnie to było przygotowane. Muszę powie-, muszę powiedzieć, że widać, że wojsko po prostu się spięło i wojsko po prostu fajnie się przygotowało do tego, co, co chcieli pokazać. No i teraz jeżeli chodzi o sam pokaz dynamiczną, to co widzieliśmy. No to wystawy statycznej jako takiej oczywiście prawie nie było. Gdzieś w tle był oczywiście ustawiony poprat, który symulował obronę przeciwlotniczą. <clears throat> Mieliśmy, co ciekawe, pokazany fragment systemu laserowego poligonu Saba. To było pokazane oficjelom. Bardzo fajne rozwiązanie. S A B wygrał przetarg na kilka takich rozwiązań dla sił zbrojnych R P. Byli panowie zresztą Saba. No i widać było też kilku żołnierzy, którzy mieli te na sobie odbiorniki laserowe ze, ze światełkami, gdy byli trafieni, wtedy oni zaczynali tam ładnie się mrugać. I te laserowe poligony to jest coś, co jest moim zdaniem chyba największym przełomem w szkoleniu w Siłach Zbrojnych R P od dawna, ponieważ pozwala na prowadzenie takich naprawdę laserowych strzelanek, że dwie grupy żołnierzy ćwiczą strzelając do siebie. Wiem, była Czantoria, były inne tego typu rzeczy, tak, zdaję sobie, Śnieżnik jest. Natomiast no, to jest coś innego. To, co zrobił S A B, pozwala po prostu na ćwiczenie kompaniami, będzie pozwalać na ćwiczenie batalionami. Ja bym jeszcze, marzę jeszcze o tym, żeby powstał faktycznie batalion obforu w Drawsku, tylko żeby ten batalion obforu na litość boską nie podlegał pod dowódcę dywizji, tylko podlegał pod, nie wiem, szefa sztabu generalnego albo pod D G na przykład. Chodzi o to po prostu, że w, w, na przykład w Stanach Zjednoczonych OPFOR to jest ta jednostka, która dowódców brygad chłoszcze po twarzy i generalnie naprawdę im stawia karierę często na ostrzu noża, ponieważ no, zwykle praktyka jest taka, że starcia z opforem się przegrywa. Tak jest na przykład w Stanach Zjednoczonych, tak? Że tam zwykle te jednostki jak przyjeżdżają, to dostają potworne wciry od opforu. No i potem jest to wszystko analizowane, badane i no, ćwiczy się do upadłego. <clears throat> Przy czym nikt nie ma w Stanach Zjednoczonych problemu z tym, że ktoś przegrał starcie z opforem, nie? Czyli z Opposite Forces, czyli tymi złymi, tak? Czerwonymi. Natomiast niewybaczane jest niewyciąganie wniosków z własnych porażek. Czyli jeżeli dowódca przegrał, ale kolejne ćwiczenia wyglądają dużo lepiej, czyli znowu może przegrać, ale widać, że chłop odrobił lekcję, nikt się go nie czepia, tak? Natomiast jeżeli no, on nie wyciąga wniosków i dowódcy, jego żołnierze nie wyciągają wniosków, no to jest, wiecie, out, nie? Bo, bo po co armii dowódca, który się nie uczy, tak? Albo jest olewa, olewacko się zachowuje w stosunku do, do, do wniosków z ćwiczeń. Tylko że to wymaga odpowiedniej kultury organizacyjnej, albo to wymaga maksymalnie wysokiego podpięcia dowódcy opforu. Ja się na przykład bardzo mocno, mocno boję, jak to będzie w polskich warunkach i czy przypadkiem nie będzie jakichś nacisków na przykład na dowódcę batalionu opforu, żeby, nie wiem, nie przeszkadzał komuś w karierze, nie? Jak będą ćwiczyły jednostki. Dlatego mówię, ja bym się bardzo ucieszył, gdyby ten batalion opforu podlegał bezpośrednio pod, nie wiem, D G albo, albo szefa sztabu generalnego, no gdzieś maksymalnie wysoko, tak, żeby to było grubo ponad poziomem dywizji, a już absolutnie nie na poziomie brygady, tylko, tylko po prostu wyżej. Natomiast na ten batalion opforu ma powstać na Drawsku, więc oby. Zresztą osób, które mogą udawać czerwonych, mamy dość dużo. No i teraz Były te elementy laserowego poligonu, była trybuna dla gości honorowych, były rozstawione najdroższe na świecie lornetki obserwacyjne, czyli przyrządy artyleryjskie. Zresztą one były całkiem świeże, bo jak przyszedłem sobie, to żaden nie miał daty produkcji starszej niż dwa tysiące dwudziesty rok. Słuchajcie, piękne, w stanie idealnym, widać, że absolutnie kompletnie nieużywane. Żadnej ryski, żadnego otarcia, wytarcia. Widać, że to siedzi w skrzyniach i jest po prostu kompletnie nieużywane. Natomiast no, ta trybuna była fajnie zorganizowana, <clears throat> no i był pokaz dynamiczny, który miał zrobić wrażenie. Natomiast ym, trzeba pamiętać o tym, że te odległości na tym pokazie dynamicznym nijak nie były zachowane w relacji do tego, jakby to wyglądało na prawdziwym polu walki. Ale o tym Wam za sekundkę opowiem. Więc mieliśmy sytuację, w którym oczywiście podjechały czołgi i transportery wroga, wyjechały ze ściany lasu prawie na tą zaporę. Było stawianie mostów nożycowych swoją drogą. Jak sobie potem posprawdzałem czasy według instrukcji dla obsług B L G sześćdziesiąt siedem, to powiem Wam, że szacun, bo naprawdę ciupasem roz-, rozstawili te mosty nożycowe. To widzicie tutaj na zdjęciach most nożycowy, który się rozkłada. Rozkłada się go szybko, natomiast jego wadą jest to, że to jest wielkie bydle, które jest widoczne z daleka. I tutaj jest przewaga na przykład mostów przesuwnych, takie jak Biber na przykład niemiecki, mianowicie ich nie widać z dużej odległości, bo one się rozkładają mniej więcej w poziomie gruntu. Natomiast na ten most nożycowy rozkłada się dość szybko i bardzo sprawnie to było rozłożone. Widać, że, że obsługi B L G mają to po prostu w małym palcu. No i potem był przejazd czołgów. <clears throat> Dla czołgisty zawsze przejazd przez taki most jest lekko stresujący, mimo że on był tam kierowany oczywiście przez kogoś z zewnątrz. No i potem te czołgi oczywiście zaczęły się natykać na pole minowe, oczywiście było wezwane wsparcie artylerii, była pirotechnika, nad całym polem walki mm, krążył Flyeye, który przekazywał koordynaty mm, artylerii. No i przy, nadciągnęła kawaleria, czyli polski odwód, czyli mieliśmy cztery K T O Rosomak, mieliśmy dwa Rosomaki w wersjach specjalistycznych, mieliśmy dwa Kugary, zajęli, zajęły pozycje wykopane te przygotowane stanowiska. <clears throat> No i wróg został odparty, tak? Po czym ten wróg oczywiście z pola walki próbował się tam ewakuować jakimś tam W Z M jeden. Wyglądało to fajnie, wyglądało to malowniczo. W międzyczasie jeszcze został wezwany odwód K T O Rosomak, który ustawił się i zasymulował strzelanie efektem salwowym, czyli M S R I, czyli trzy pociski odpalone z różnymi nastawami spadają na cel w tym samym czasie. Natomiast należy pamiętać, że nikt zdrowy psychicznie nie ustawiałby rosomaków trzysta metrów od czołgów. One by były zupełnie gdzieś indziej, że rosomak może prowadzić ogień na wprost, ale to nie jest najlepszy pomysł na użycie tego typu pojazdu. Trzeba pamiętać o tym, że nikt by nie szarżował K T O Rosomak do okopów pod lufami czołgów, tak? To był pokaz dla mediów, to był bardzo fajnie zorganizowany pokaz dynamiczny, który miał cieszyć oko oficjeli, który miał pokazać, że Wojsko Polskie jest przygot-, przygotowane i że się przygotowuje.
Natomiast nie wyciągajmy z tego, co tam było widać, jakichś głębszych wniosków dotyczących taktyki, wyszkolenia, bo, bo nie tędy droga, tak? To miało fajnie wyglądać i to po prostu fajnie wyglądało. Natomiast jeżeli chodzi o same fortyfikacje polowe, o Boże liściasty, no to tutaj miałbym trochę pytań, nie? Do tego, jak to było zorganizowane, ponieważ jeżeli chodzi o fortyfikację polową, to taki mój lekki konik i ściągam sobie wnioski z Ukrainy, z poprzedniego konfliktu, z tego. Generalnie chomikuję te instrukcje przeróżne z różnych krajów fortyfikacji polowych. Rozumiem, że to, co było widać, to były fortyfikacje wykopane według Biblii W S W L-u albo Czerwonej Książeczki dawnej, e, przepraszam, Czerwonych Książeczek i e, testowano po prostu, w jakim czasie można wykonać takie najprostsze, najbardziej prymitywne stanowisko ogniowe dla czołgu, dla B W P. Pamiętajcie, że rosomaki to są wielkie stodoły i to trzeba wykopać <laughs> dużo głębiej z rampą niż, niż w przypadku innych pojazdów, tak samo Kugary. Te okopy też w sumie wyglądały ciekawie, no były na szczęście zabiegi w tych okopach, natomiast mm, zrobię osobny odcinek, gdzie będę starał Wam się pokazać, na ile te fortyfikacje, może inaczej, będę starał Wam się pokazać, na ile na Ukrainie jest rozwinięte i co się głównie ze względu na użycie dronów F P V zmieniło w relacji do e, chyba najciekawiej, najlepiej rozwiniętych instrukcji fortyfikacyjnych z dwudziestolecia międzywojennego, ponieważ mieliśmy tak, dwudziestolecie międzywojenne, naprawdę fajnie, kozacko przygotowane te instrukcje fortyfikacyjne. Potem był taki potężny spadek, jeżeli chodzi o te możliwości, bo przez ostatnie pięćdziesiąt lat wojsko to się usteczniało, poza misjami, bo na potrzeby misji tam oczywiście powstały, jak się tworzy foby, czyli bazy wysunięte, przygotowania fortyfikacyjne baz. Owszem, tu ta pewna wąska działeczka kwestii fortyfikacyjnych odżyła. No i teraz mamy znowu odtwarzanie gdzieś tej wiedzy, która troszeczkę zniknęła, tak? Natomiast bardzo fajne są rozwiązania ukraińskie, tylko one znowu są bardzo dualne, ponieważ tam, gdzie są dobre kadrowe brygady, gdzie mieli czas, to mają te okopy absolutnie kozacko przygotowane, super. Natomiast czasami to wygląda tak żałośnie jak pod Pokrowskiem na przykład, tak? Czyli to wygląda, wiecie, jak ta linia Surowikina, z której wszyscy się śmiali. Rosjanie to już swoją drogą, bo oni trzymają się bardzo doktrynalnie swoich instrukcji fortyfikacyjnych, które są dobre. Rozwijają je też twórczo, więc myślę, że warto byłoby pokazać, jak to wygląda obecnie i jak bardzo jest to różne od tego, co było jeszcze w instrukcjach i co więcej, co dalej jest w instrukcjach używanych na przykład w Wojsku Polskim. Bo to jest przepaść. Trzeba mieć po prostu świadomość tej przepaści i to nie jest przytyk do naszych saperów, żeby było jasne, tak? Absolutnie. Tylko pole walki z jednej strony wróciło do tego, co było w Wielkiej Wojnie, z drugiej strony zmieniło się przez masowe użycie małych dronów, które mogą bardzo precyzyjnie trafić w coś i trzeba się po prostu przed nimi dobrze zabezpieczyć. I to spowodowało, że te fortyfikacje rozwinęły się w bardzo ciekawym kierunku, no ale w kierunku, który mam wrażenie, że nie do końca jest dostrzegany w Wojsku Polskim.
Natomiast nie jest to też tak, że ten pokaz dynamiczny i to, co widzieliśmy w Orzyszu, nie jest przydatne dla wojska. No, na przykład załogi B L G sześćdziesiąt siedem ćwiczyły rozkładanie mostów nożycowych. Czołgi potem przejechały, czyli te załogi czołgów też no, musiały przejechać przez taki most. Trzeba było się jakoś potem, była próba ewakuacji P T K trafionego przez W Z, tak? Więc no, były to elementy, które były ćwiczone, więc to nie jest tak, że z tego typu ćwiczeń wojsko nie ma żadnej korzyści, to jest tylko dla wojska obciążenie. Natomiast znowuż pamiętajmy o tym, że to, co było widać, to był bardzo fajnie, naprawdę super zorganizowany pokaz dynamiczny dla oficjeli i dla prasy. A to, co widać było, to i, i było to zrobione przy okazji po prostu tych działań w Orzyszu, które mają miejsce, no a tam mają miejsce poszczególne testowanie niektórych rozwiązań fortyfikacyjnych i były tam na przykład fragmenty okopów z płyt betonowych, które były zrobione fajnie, sensownie, gęste zygzaki. Owszem, to jest taka baza, żeby to fajnie rozwinąć w kierunku takim, jak widać na przykład na Ukrainie. Natomiast <clears throat> znowu Wojsko Polskie musi odtwarzać te rzeczy, które zagubiły się, które zginęły gdzieś tam w pomroce dziejów. Musi uwzględniać doświadczenia z tego, co widać na Ukrainie, a te doświadczenia ukraińskie chyba są mm, troszeczkę odmienne od doświadczeń misyjnych i od tego, co było nawet w latach zimnej wojny częściowo. Więc to nowy, nie chcę mówić o jakiejś nowej szkole fortyfikacji na wschodu, tak, ale tam raczej widać twórcze <laughs> rozwinięcie tego, co było w Wielkiej Wojnie, a nie to, co widzieliśmy w latach zimnej wojny. Natomiast pokaz był w Orzyszu, pokaz był fajny, malowniczy, udany, byli oczywiście oficjele. Jeszcze raz gorące gratulacje dla wojska za sprawne zorganizowanie tego wszystkiego, naprawdę. A dla mnie najistotniejsza informacja była ta, której się na miejscu dowiedziałem, że już trwają prace na granicy, trwają faktycznie prace projektowe i za biurkiem, i przede wszystkim w terenie. To informację mam jeszcze sprawdzoną z innego źródła bardzo dobrego, więc dzieje się. Ja mam nadzieję, że przygotowanie inżynierii na granicy do obrony będzie postępować i marzy mi się, żeby to wyglądało tak, jak na przykład zrobiła Korea Południowa w okolicy strefy zdemilitaryzowanej. Po prostu, tak? No mamy trudne sąsiedztwo, trzeba się przed nim zabezpieczyć. I to by było chyba tyle, drodzy widzowie. Eee, Zdjęcia, które wszystkie widzicie w tle, są moje. I tym akcentem przechodzimy do zakończenia. I to było tyle, drodzy widzowie. Dziękuję bardzo za wszystkie lajki, subskrypcje, komentarze. Wielkie, gorące podziękowania dla patronów wspierających kanał w programie Patronite. Widzimy się jutro w tygodniówce przygotowanej wraz z Dawidem Kamizelą. Dziękuję Wam bardzo, że jesteście. Trzymajcie się. Cześć!